Słoneczne Radio i Wiadomości kropka com. Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie z Florydy i przenosimy się również na Florydę, tyle tylko, że do Coral Springs, gdzie jest kancelaria Macieja Słowika. Dzień dobry, Maćku.
Cześć, witam Cię, Paweł, miło Cię widzieć znowu.
Maciek Słowik, czyli polski adwokat na Florydzie, zajmujący się wszystkimi sprawami. Dzisiaj akurat porozmawiamy sobie o rynku nieruchomości, choć to może źle zabrzmi, bo ktoś pomyśli, że będziemy rozmawiać o cenach, prawda? Ale to nie o ceny tutaj chodzi, tylko o, o, o eksmisję, tak po prostu i wprost to ujmując.
Nie, nie tym razem.
O ile wiem, twoja kancelaria, którą ty reprezentujesz, zajmuje się i jedną, i drugą stroną, czyli i staje po stronie właścicieli jak trzeba i jak trzeba, to staje po stronie lokatorów.
Dokładnie, Paweł, tak to wygląda i to jest jeden temat właśnie z działki real estate, na który dostaję bardzo dużo telefonów od Polaków, od Amerykanów, od praktycznie wszystkich, którzy mają posiadłości tutaj, którzy rentują te posiadłości lub oczywiście od lokatorów, którzy no niestety są w takiej ciężkiej sytuacji teraz, że no, są w trakcie procesu eksmisji. Um, no jest to po prostu nieprzyjemny może temat, ale jest to część prawa, które jest tutaj no, bardzo popularne, dlatego że Floryda cieszy się dużą ilością domów, które są rentowane. Ludzie trzymają te domy jako, jako po prostu na, na, na przyjęcie rental income.
To w takim razie od strony właścicieli na początek spójrzmy na ten problem. Jakie rodzaje powiadomienia musi dostać lokator, zanim zacznie się ten proces eksmisji?
Tak, to jest bardzo istotne. Oczywiście ja zawsze sugeruję moim klientom, których reprezentuję, którzy są właścicielami domów, żeby najpierw spróbować polubownie podejść do tej sytuacji. Trzymać opcję założenia procesu w sądzie jako ostateczna opcja. A więc jeśli już niestety nie udało się polubownie dojść do rozwiązania problemu, więc wtedy trzeba zacząć proces ewikcji. Więc żeby odpowiednio zacząć proces eksmisji, najczęściej zakładany jest przez to, że lokator przestał płacić czynsz. W tym przypadku trzeba powiadomić go trzydniowym listem, czyli list, który musi być zawieszony na drzwiach rezydencji, który informuje lokatora o tym, że jest zadłużony dla właściciela w takiej i takiej sumie i ma trzy dni, biznesowe dni, żeby zapłacić tą sumę, albo będzie zaczęty proces ewikcji przeciwko niemu. Są oczywiście inne notyfikacje, które są tutaj na Florydzie też używane, w sensie na przykład jak lokator złamał część umowy rentownika, na przykład trzyma zwierzęta na posiadłości, gdzie nie, nie miał pozwolenia trzymać, albo następna osoba się tam wprowadziła bez pozwolenia. W tym przypadku się daje siedmiodniowy list, który daje osobom, właśnie lokatorom, możliwość naprawienia tego lub wyprowadzenia się.
No i jest jeszcze trzeci rodzaj powiadomienia i to działa w ten sposób, że jeśli już się skończył lease, roczny czy, czy dwuletni, no to wtedy jest powiadomienie, że lease już nie zostaje przedłużony i że po zakończeniu tej daty ważności osoba się będzie musiała wyprowadzić. Wszystko jest potrzebne, żeby zacząć proces eviction.
Okej, rozpoczął się proces eksmisji. Czy w takim razie właściciel lokalu może podczas tego procesu, który trwa, zmienić zamki w drzwiach?
Absolutnie nie. I to jest bardzo istotne, żeby nie podchodzić do właśnie tego miejsca i próbować zmienić zamków lub wyłączyć lokatorowi prąd, bo akurat może prąd jest na imię właściciela. Wszystko to jest nielegalne według prawa na Florydzie. To nie jest coś, co może zrobić właściciel i tak naprawdę jeśli to zrobi, to później on może ponieść konsekwencje finansowe, jeśli lokator postanowi zaskarżyć właściciela za złamanie tego prawa na Florydzie. Więc jest bardzo istotne, że trzeba, jak nie ma polubownego rozwiązania problemów, to trzeba przejść przez proces sądowy i nie można zmienić zamków albo wyłączyć prądu lokatorowi podczas procesu eksmisji.
Okej, właściciel chciałby oczywiście odzyskać pieniądze za niezapłacony czynsz. Czy może próbować to robić w trakcie procesu, czy po?
Mhm. Tak, dużo spraw, które ja zakładam na część lokatora, mają dwa paragrafy, powiedzmy tak. Jeden paragraf to jest na temat eksmisji, a drugi paragraf jest na temat czynszu, który jest niezapłacony. Jest mała różnica w procesie, jak się ta sprawa toczy, bo oczywiście sam proces eviction jest w miarę szybki, trwa może trzydzieści, no teraz trochę przez COVID trwa może troszkę dłużej, sześćdziesiąt dni powiedzmy, ale żeby później odzyskać te pieniądze, no to trzeba oczywiście wziąć sprawy efektywnie do collections, czyli trzeba najpierw dostać tak zwany judgment przeciwko lokatorowi, a później trzeba jeszcze te pieniądze skolektować, czyli znaleźć konta bankowe, czyli znaleźć miejsce pracy. Ten proces może trochę zająć i czasami jest mniej kosztowny dla, dla właściciela, bo jeśli lokator nie ma pieniędzy, żeby zapłacić czynsz, no to raczej będzie ciężko później od niego odzyskać pieniądze. I tak samo ten proces może chwilę zająć, ale te procesy mogą istnieć w tym samym czasie, czyli jeśli lokator przestaje płacić, a po założeniu trzydniowego listu na drzwiach, trzy dni biznesowych później możemy zacząć proces, który jest i o eksmisję, i też o kolekcję niezapłaconego czynszu.
Zdarza się, że sąd decyduje o eksmisji, lokator nie chce się wyprowadzić. Co wtedy ma zrobić właściciel?
Oczywiście. Oczywiście. No to jest, <laughs> to jest już przechodzi wtedy do, dla szeryfa. W momencie, jak sąd zadecyduje, że wszystko, co właściciel zrobił, było odpowiednio, żeby zacząć proces eviction i dostaniemy wyrok eviction, to wtedy moja kancelaria się zajmuje tym, żeby przesłać ten wyrok dla szeryfa, czy to jest Broward County, czy szeryf Palm Beach, i później za opłatą bierze się tak zwany taki dokument, który się nazywa Writ of Possession i szeryf idzie razem z, przeważnie z właścicielem domu do miejsca zamieszkania i wyprowadza tego lokatora przy obecności szeryfa.
Wiemy, że na początku, wtedy kiedy wynajmujemy komuś mieszkanie i to działa w obie strony, tyle tylko, że teraz mówimy od strony właściciela, przyjmujemy coś takiego jak depozyt, ten security deposit.
Security deposit. Mhm, tak.
Czy właściciel tak od ręki może go odebrać, czy musi zwrócić, czy to jest też pod jakimiś paragrafami?
Absolutnie nie. Tak, jest, jest kodeks prawa, który właśnie zajmuje się zwrotem security deposit i to jest błąd, który często widzę właśnie w mojej tutaj profesji, że właściciel myśli, że lokator się wyprowadził, ale jednak widzę, że są szkody w tym apartamencie, który był wypożyczony, więc postanowił, że jednak te szkody są w takiej i takiej sumie i zatrzymuje sobie ten depozyt w całości lub zatrzymuje sobie część tego depozytu i później oddaje. To jest duży błąd. Nie można tak tego zrobić. Najpierw trzeba wysłać list poleconą pocztą, czyli certified mail, do ostatniego wiadomego adresu lokatora, który informuje jego czy ją o tym, że właściciel zakłada jakby obciążenie na ten security deposit w takiej i w takiej sumie przez takie i takie szkody i wtedy dopiero po tym, jeśli piętnaście dni minie i lokator nie odpowie na ten list, to wtedy może dopiero przetransferować efektywnie ten balans ze swojego konta, które powinno być trzymane na oddzielnym koncie, nie na swoim koncie, bo te pieniądze teoretycznie nie powinny być mieszane razem, ale może wtedy po piętnastu dniach prze-, przerzucić te pieniądze na swoje konto. Bez tego jest szansa, że jeśli tego listu nie wyśle, to jest szansa, że będzie musiał zwrócić cały security deposit, mimo że są faktycznie szkody w apartamencie, będzie musiał zwrócić cały ten depozyt i później dopiero skarżyć tego lokatora ponownie efektywnie za to, żeby odzyskał z powrotem część tego depozytu. Więc jest bardzo istotne, że dwie rzeczy mogą być w sumie zrobione. Jeden to oczywiście ten list, a drugi no to jeśli się lokator zgodzi na, na jakąś sumę, to żeby wszystko było w piśmie podpisane, że lokator się zgadza na, na oddanie części tej, części tej security deposit za te szkody, które są w apartamencie.
Ponieważ powiedziałeś o tych szkodach i stratach, to ja pozwolę sobie przeskoczyć już na tą drugą stronę, czyli spojrzeć na to od strony lokatora, bo oczywiście właściciel też ma pewne zobowiązania, a bardzo często to wygląda różnie.
Mhm.
Czy lokator może na przykład się skarżyć, albo co może zrobić, jeżeli właściciel nie wykonuje jakichś remontów, które powinien wykonać?
Tak. No z tym trzeba troszkę uważać, bo są remonty, które są traktowane jak takie poważne remonty, czyli w sensie, że na przykład budynek nie spełnia kodeksów miasta pod względem zdrowia, jest na przykład mold, są takiego różne typu rzeczy, że po prostu miasto nie zgodziłoby się, że tak mieszkanie powinno być. Wtedy lokator musi wysłać swojemu właścicielowi też taki siedmiodniowy list. To działa dwie strony, są dwa siedmiodniowe listy, które lokator może, musi wysłać, poinformować właściciela, że albo cały czynsz będzie wstrzymany, dopóki ten defekt nie będzie naprawiony, albo jakiś odpowiedni procent tego czynszu będzie wstrzymany, dopóki ten defekt nie będzie naprawiony. Czasami tak się dzieje, że po tym jak właściciel dostaje ten list, jest naprawiony, wszystko idzie dalej do przodu. Czasami tak się dzieje, że właściciel nie zgadza się z tym, co lokator mówi i nie naprawia tego. Um, I wtedy to się tak kończy, że no przeważnie zaczyna się proces eviction przez właściciela, ale w tym przypadku lokator ma obronę na eviction przez to, że podał odpowiedni list, który poinformował właściciela o tym, że te szkody muszą być naprawione i powód, dlaczego był rent, czynsz wstrzymany przez nienaprawę. Sąd wtedy decyduje, czy to było odpowiednie, czy nie i może odrzucić sprawę eviction, jeśli postanowi, że to był odpowiedni powód wstrzymania czynszu rental.
A co się stanie, jeżeli ktoś, kto ma proces eksmisji, sprawę o eksmisję, na przykład zerwie umowę i się wyprowadzi?
No to jest oczywiście też często spotykane. Widzę takie sprawy, kiedy może lokator nie był zadowolony z tego mieszkania, czy są inne powody, dlaczego się musi wyprowadzić, strata pracy, cokolwiek. No i wtedy tak naprawdę właściciel ma kilka opcji. Jedna opcja, która jest najczęściej spotykana, no to jest jakieś takie porozumienie, że rent, security deposit jest, jest wstrzymany i że właściciel może wyrentować ten dom. Ale to nie jest koniecznie taka opcja. Właściciel może naprawdę zostawić to mieszkanie puste do końca ważności tego kontraktu i później skarżyć tego lokatora o całą sumę, jakby mieszkał tam przez cały okres swojego lease'u. Też to się bardzo rzadko zdarza, dlatego że realnie nikt nie chce trzymać mieszkania pustego przez sześć miesięcy i liczyć na to, że będzie w stanie kolektować pieniądze. Trzeba uważać, jak się podpisuje lease. Przeważnie to jest na ostatniej stronie, jest takie zaznaczenie, czy w, w, w momencie zerwania tego lease zgadzasz się na ustaloną sumę, to się nazywa na kontrakcie liquidated damages, zgadzasz się na konkretną sumę, która będzie zapłacona dla właściciela, jeśli zerwiesz ten kontrakt. Jeśli masz to zaznaczone, no to, no to będziesz prawdopodobnie skarżony o tą dokładnie sumę. Jeśli to nie jest zaznaczone, no to właściciel ma różne opcje razem ze skarżeniem ciebie za cały lease.
Co się stanie z rzeczami lokatora po procesie eksmisji?
Najczęściej to są zabrane przez lokatora, to jest w idealnym przypadku, ale czasami nie są i, i wtedy też to wracamy może na stronę tutaj trochę właściciela. Co mam zrobić z tymi rzeczami, które lokator zostawił i nie wiem, co mam naprawdę zrobić. Musisz mu wysłać powiadomienie, które moja firma tak samo przygotowuje, która dokładnie pokazuje listę rzeczy, które są zostawione.
i dać mu określoną ilość czasu, że jeśli te rzeczy nie będą wzięte, to te rzeczy później mogą iść na sprzedaż lub być wyrzucone. A jeśli po dziesięciu piętnastu dniach lokator się zgłosi, a ty już przeprowadziłeś te rzeczy na przykład do storage, to możesz odzyskać te pieniądze, które ty wydałeś na przechowanie tych rzeczy w bezpiecznym miejscu, czyli storage fees. A to możesz odzyskać od lokatora, żeby zwrócić jego rzeczy do, do domu. No ale czasami często tak się kończy, że jeśli te rzeczy naprawdę nie mają wartości, lokator już nie chce, no to wtedy po tym określonym czasie można, można je wyrzucić.
Czy informacja o tym, że mieliśmy sprawę o eksmisję, pokazuje się w historii kredytowej?
Tak. Może się to pokazać, jeśli dochodzi do procesu judgment, czyli jeśli już jest wyrok sądowy, że eksmisja, no, była dobrze założona i jest odpowiednia i sąd już wydał wyrok eksmisji, no to wtedy te dokumenty są zapisane, ten dokument jest zapisany w księgach wieczystych i może być złapany przez niektóre kompanie, które sprawdzają kredyt. Równie dobrze, to nawet jeśli nie jest na historii kredytowej, no to następny lokator, który sprawdza historię, może po prostu zobaczyć, czy kiedykolwiek była sprawa w sądzie założona na eviction, na eksmisję przeciwko temu lokatorowi. I nawet jeśli lokator wygrał tą sprawę, to dalej to się będzie pokazywało i może to stanowić problemy, żeby później dostać następne mieszkanie, żeby wypożyczyć następne mieszkanie.
To już ostatnie pytanie dotyczące tej całej sytuacji, jaką teraz mamy. Trzeba nawiązać do kowida i do pandemii. Pamiętamy, jak administracja prezydenta Donalda Trumpa, z Donaldem Trumpem oczywiście, bo to on podpisał akurat ustawę, wyszła naprzeciw tym wszystkim, którzy stracili pracę, nie mieli pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Chodziło między innymi o eksmisję i o to, żeby nie płacić. Tutaj już w szczegóły wchodzić nie będę. Nowa administracja Joe Bidena i sam Joe Biden, nie dość, że podpisał się pod tym, co wcześniej przygotował Donald Trump, to jeszcze wydłużył ten, ten okres. Ale teraz, z tego, co się orientuję, no niektóre stany próbują forsować swoje stanowe prawo i próbują do tego podchodzić no niejako indywidualnie, biorąc za jednostkę dany stan. Na przykład jak to wygląda teraz aktualnie na, na Florydzie?
Więc Floryda jako stan nie ma żadnego stanowego moratorium, tak zwane na eviction, ale jest przedłużone moratorium, które było nadane przez um, Centers of Disease Control, C D C, żeby zapobiec rozprzestrzenieniu kowida. Wygasło końcem lipca, ale administracja Bidena przedłużyła to o sześćdziesiąt dni. I to jest tylko w przypadku, jeśli lokator stracił pracę i musi to nawiązać przez stratę pracy przez kowida, co oczywiście nie jest trudno, dużo ludzi straciło pracę przez COVID, ale to nie jest absolutnie, że nie można założyć procesu eviction. Można założyć nawet pod względem niepłatności i później lokator ma obowiązek udowodnić, że on nie zarabia czy zarabia mniej niż dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy razem wspólnie, że, mia-, że stracił pracę albo godziny były obniżone przez COVID, e, i że stara się od, e, pomóc, e, e, od stanu, od miasta, żeby zapłacić właścicielowi za rent i się stara zapłacić cokolwiek może miesięcznie, żeby, żeby, żeby coś dać właścicielowi podczas tego czasu, jak on nie pracuje, czy ona nie pracuje. E, więc obowiązek jest taki, że oni muszą wypełnić taki dokument i to muszą zrobić pod, e, przysięgą, że oni właśnie spełniają te kryteria, które im pozwalają być w-, pod, pod tym moratorium, że nie mogą być, e, eksmitowani, dopóki się nie skończy, e, właśnie to moratorium, które było dane teraz przez, e, Bidena. Ale czy to zrobią, czy to nie zrobią, no to, to jest trudno do przewidzenia, ale też możesz dalej przeprowadzić eksmisję, jeśli się skończył lease, jeśli lokator robi coś przeciwko warunkom, które są ustawione przez lease. To nie dotyczy. Moratorium tak naprawdę tylko dotyczy, jeśli, e, przestali płacić. I wtedy oni mają obowiązek udowie-, udowodnienia kilka rzeczy, żeby być pod ochroną tego moratorium.
Maciek Słowik, adwokat, kancelaria w Coral Springs. Jeżeli macie pytania, korzystajcie z tych wszystkich informacji, które wyświetlają się w trakcie tego materiału, które wyświetlały się w trakcie tego materiału. Maciek, bardzo Ci dziękuję, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia i do zobaczenia przy okazji omawiania kolejnego tematu.
Dziękuję, Paweł, dziękuję, do, do usłyszenia, do zobaczenia.
Twoje słoneczne radio.
Słoneczne Radio kropka com.